Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
What a beautiful thought that everything that salvation includes is for free.
Cóż za piękna myśl, że wszystko, co obejmuje zbawienie, jest za darmo.
But you can only access by real simple faith,
Ale możesz uzyskać do niej dostęp tylko przez prawdziwą, prostą wiarę,
which is total trusting that Jesus made it all happen and you don't have to make it happen.
która jest całkowitym zaufaniem, że Jezus sprawił, że to wszystko się wydarzyło, a ty nie musisz tego robić.
Okay, let's continue.
Dobrze, kontynuujemy.
Nothing you did could ever earn this salvation.
Nic, co zrobiłeś, nigdy nie mogło zasłużyć na zbawienie.
No fasting, no praying.
Żaden post, żadna modlitwa.
There's nothing you did.
Nic, co zrobiłeś.
Look, if we would only stop trying to earn things from God.
Spójrz. Gdybyś tylko przestał próbować zasłużyć na coś od Boga.
If we understand how good God is, how kind He is, and how generous He is,
Gdybyś zrozumiał, jak dobry jest Bóg, jak łaskawy i hojny,
how infinite His grace is, we would stop trying to earn things from Him.
jak nieskończona jest Jego łaska, przestałbyś próbować zasłużyć na coś od Niego.
We would simply start to grab things by faith.
Zaczęlibyśmy po prostu chwytać rzeczy przez wiarę.
I've asked myself the question many times.
Wiele razy zadawałem sobie pytanie.
What is it in the human nature that we always want to earn something?
Co takiego jest w ludzkiej naturze, że zawsze chcemy na coś zasłużyć?
I wonder if it's pride.
Zastanawiam się, czy to nie pycha.
It is so hard for people to receive.
Ludziom tak trudno jest przyjmować.
In the Portuguese language, and this is something that possibly Brazilians might not agree with me,
W języku portugalskim jest to coś, z czym być może Brazylijczycy mogą się ze mną nie zgodzić,
because they are not aware of it.
ponieważ nie są tego świadomi.
But in the Portuguese language, I don't like the word thank you,
Ale w języku portugalskim nie lubię słowa dziękuję,
because the word thank you has a meaning that I now owe you something.
ponieważ słowo dziękuję ma znaczenie, że teraz jestem ci coś winien.
It's in the word.
To jest w tym słowie.
So you give me something and I say that now I'm obliged to you.
Więc dajesz mi coś, a ja mówię, że teraz jestem ci coś winien.
I'm not obliged to anything. If you give something to me, it's a free gift.
Ale nie jestem do niczego zobowiązany. Jeśli coś mi dajesz, to darmowy prezent.
So I don't like this word
Dlatego nie lubię tego słowa.
because it's kind of almost defying grace.
Ponieważ w pewnym sensie przeciwstawia się ono łasce.
Trying to speak against the Portuguese language because it's a word.
Nie próbuję wypowiadać się przeciwko językowi portugalskiemu, ponieważ to tylko słowo.
But there is something in our human nature that is sitting very deep,
Ale jest coś w naszej ludzkiej naturze, co siedzi bardzo głęboko.
that we always want to have the kind of sense that I deserve this.
Że zawsze chcemy mieć poczucie zasługiwania na coś.
But look how clear the Bible is.
Ale spójrz, jak jasna jest Biblia.
Nothing you ever did could earn you this salvation.
Nic, co kiedykolwiek zrobiłeś, nie mogło zasłużyć na zbawienie.
That means nothing you ever did can earn you provision, can earn you protection, can earn you healing.
Oznacza to, że nic, co kiedykolwiek zrobiłeś, nie może zapewnić ci zaopatrzenia, ochrony, uzdrowienia.
I had a woman send me message after message after message.
Pewna kobieta wysyłała mi wiadomość za wiadomością.
And then she said, I need to talk to you. Will you answer my call?
A potem powiedziała, muszę z tobą porozmawiać, czy odbierzesz mój telefon?
She was from another nation.
Była z innego kraju.
So I answered her call.
Więc odebrałem jej telefon
And then she said to me, I need help. I really need an answer to a question.
i wtedy powiedziała do mnie, potrzebuję pomocy, naprawdę potrzebuję odpowiedzi na moje pytanie.
She said, I had sex with a man that I'm not married to.
Powiedziała, uprawiałam seks z mężczyzną, którego nie jestem żoną.
So she's a woman and she's been divorced for a while and she lives by herself.
To kobieta, która od jakiegoś czasu jest rozwiedziona i mieszka sama,
And then she had a one-time sexual relationship with a man.
a potem miała jednorazowy związek seksualny z mężczyzną.
And she said that in the middle of the sexual act,
Powiedziała, że w trakcie tego aktu seksualnego
without me noticing it, the man pulled off the condom.
nie zauważyła, mężczyzna ściągnął prezerwatywę
And then she got a sexual disease.
i ona zaraziła się chorobą weneryczną.
She confessed her sin to God.
Wyznała swój grzech Bogu,
She confessed it to her pastor, to her Christian friends, and her church.
wyznała go swojemu pastorowi, swoim chrześcijańskim przyjaciołom w kościele.
And medically speaking, there is no healing for that sexual disease.
Z medycznego punktu widzenia nie ma lekarstwa na tę chorobę weneryczną.
And she said that her Christian friends told her
Powiedziała, że jej chrześcijańscy przyjaciele powiedzieli jej,
that this is the consequence of her own choice to sin.
że jest to konsekwencja jej własnego wyboru grzechu
And she cannot expect God to heal her from that.
i że nie może oczekiwać, że Bóg ją z tego uzdrowi.
And she said to me, do you think that God still could heal me even though I sinned?
I powiedziała mi, czy myślisz, że Bóg mógłby mnie uzdrowić pomimo tego, że zgrzeszyłam?
I told her, you have a right to be healed.
Powiedziałem jej, masz prawo do uzdrowienia.
But she said, but I sinned.
Ale ona odpowiedziała, ale ja zgrzeszyłam.
Well, I said, well, but Jesus paid for that.
Odpowiedziałem, cóż, ale Jezus za to zapłacił.
Jesus paid for every sin, for every sickness, even if you yourself have brought it upon yourself.
Jezus zapłacił za każdy grzech, za każdą chorobę, nawet jeśli sama ją na siebie sprowadziłaś.
And this is so confronting for Christians.
To jest tak konfrontujące dla chrześcijan.
You know why?
Wiesz dlaczego?
Because we always have this kind of sense that I can earn it, or at least I need to do something to get it.
Ponieważ zawsze mamy takie poczucie, mogę na to zasłużyć, a przynajmniej muszę coś zrobić, aby to otrzymać.
We need to become like little children.
Musimy się stać jak małe dzieci.
Grab everything that belongs to us through the precious sacrifice of Jesus Christ.
Chwytając wszystko, co należy do nas dzięki drogocennej ofierze Jezusa Chrystusa.
Remember, you can do as much as you can possibly do that doesn't earn you any aspect of salvation.
Pamiętaj. Możesz zrobić tyle, ile jesteś w stanie, ale to nie zapewni ci żadnego aspektu zbawienia.
Nothing.
Nic.
Not a single aspect of salvation can be earned.
Na żaden aspekt zbawienia nie można zasłużyć.
We need to consciously and intentionally fight self-righteousness.
Musimy świadomie i celowo walczyć z poczuciem własnej sprawiedliwości.
Because in our human nature, it always tries to sneak in.
Ponieważ w naszej ludzkiej naturze zawsze próbuje się ono wkraść.
We need to learn two simple words.
Musimy nauczyć się dwóch prostych słów.
Thank you.
Dziękuję Tobie.
<laughs> And once we learn to say that, we will literally take things knowing I don't have to do anything. I can finally receive.
Kiedy nauczymy się je wypowiadać, będziemy dosłownie przyjmować rzeczy, wiedząc, że nie musimy nic robić, że w końcu możemy je otrzymać.
Grab everything that Jesus paid for.
Chwyć wszystko to, za co zapłacił już Jezus.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.